Co ja takiego zrobiłem, że to się tak popsuło? Co? Nie mogę sobie przypomnieć. Co ja takiego... No co, co ja takiego robiłem, że aż tak się popsuło?
Gram sety gorące jak Diplo. Cały kraj się jara moją ksywką. Cały kraj jara się moją piwką. Kiedy zostałem, miksuję ten hip-hop. Miksuję ten hip-hop. Wszystko, co zrobiłam, to było dopiero intro. Z dancehallem miksuję ten hip-hop. Skaczesz na parkiecie, zrobiło się już widno. Kiedyś to codziennie miałam klub, teraz mam tu pełny stół. Z ziomalami dzielę się na pół. Każdy ruch to wspólny move. Chcę dostać ordery królowej imprezy, a potem królowej afterów, bo mi się należy. Wie każdy, kto ze mną coś przeżył. Szklanki. Wie każdy, kto ze mną coś
No bo... Kurczaki... Tyle, bo co pamiętam, tylko jechałem i tu mnie zniosło. Teraz już całkowicie nie odpala. Co ja takiego robiłem? No sam. No. O kurczę. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ale trzeba jakoś to sholować, nie? Bo jak ja to zrobiłem, to ja nie wiem. E, trzeba to sholować. Dobra, lecimy. Idziemy to sprzątnąć. Lina zaczepiona. Jedziemy. Kurczę, taki głośny ten Ursus, że kurczę ledwo słychać. Może co ja mówię, ale lecimy to sprzątnąć.
No, kurczaki, dojechałem i teraz jakoś muszę to zaczepić. O, zaczepiłem. To nic i rura. O, jedź. Jedź. O kur. Jedź. Jedź. Dobra, poszedł. Jazda. Poszli, jedź. Trzeba to sholować. No ja to wziąłem. No i se tak jeździłem i kurczaki, nawet nie wiem, co robiłem. Muszę to to... No nie wiem. Jedziemy to sholować na podwórek i tyle. A i oczywiście pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i lajka. Będzie mi bardzo miło. Przypnę. Ym, nawet jak napiszecie komentarz, to wam przypnę serduszko. A ja kurczę, holuję dalej tego kurczę grata. To nie taki grat, bo dobrze jeździł, ale co tu się stało? Sam nie wiem. Dobra, zajeżdżamy. Dawaj. Dawaj, dawaj. Kurczaki. Dawaj. Dawaj. Ciągnij go. Jazda. Dawaj, dawaj, dawaj. Poszli. O nie, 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 nie. Oj, mamy problem. Mamy kłopot. Czekajcie, go trochę popcham. Chwila. O, dawaj. Czekaj, bo to nie idzie chyba. Poleciał. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. No patrz. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. O! Dawaj. Dawaj. O, do góry! Opa! To nie skacze, ten zamula. Jeszcze trochę go popchnąć. La. Ej, op. Dawaj. Dawaj go popchniemy. A w sumie. Dobra, niech tu stoi. Mam to gdzieś. Odparkuję Ursusa.
No, to chyba wszystko. Kurczę, narobiłem kłopotów. Muszę się wziąć i to ponaprawiać, bo tu jest wszystko tam poniszczone, po, połamane normalnie. Nic, zamykam bramę i idę to naprawiać. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.